Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hotline Miami. Dzisiaj robię sobie taki mały maratonek i myślę, że to będzie ostatni chapter, który nagram, no może jeszcze dziesiąty, jak będzie mi się chciało grać, ale pewnie będzie mi się chciało grać, więc dzisiaj skończę grę. Yeah! Okej, trzydziestego pierwszego maja, standardowo idziemy odebrać telefon. Gdzie zniknęła dziewczyna? Może telefon nam coś powie. Dzisiaj dzwoni Rick z biura. Okej, widzę, że z tych telefonów i tak raczej niczego ciekawego się nie dowiem, jeżeli chodzi o fabułę, więc będę musiał po prostu większą uwagę zwracać na tamtego gościa w sklepie. E, telefon to po prostu zazwyczaj dzwoni, przedstawia się i mówi, gdzie mamy podjechać. Crackdown. Okej. Aha, przeżywamy jedną kulę. No, nie powiem, całkiem ciekawe. E, zaczynamy z jakąś bronią, nawet nie wiem, co to jest drill. Coś dla mnie świadczy. No ale nic, wiecie co? E, nie wiem, e, albo zaczynam, będziemy zaczynali z Tedem, albo z tym, ale raczej z Tedem. Ojejku, petarda wystrzeliła. Chuligan, jeszcze Sylwestra nie ma. Ojejku, tam na pewno, tak, tam na pewno ktoś będzie, tak myślałem. Fuck. Załatwimy dwóch. Yeah! Jestem taki dobry. Boże, czemu muszę... Nie, mój pies, przepraszam. No już się pojawiłem, przepraszam za mojego psa, ale on się boi fajerwerków i musiałem go zwyczajnie uspokoić. Hmm, myślę, co by tu zrobić, zamknij te drzwi. O, tak, super, zamknąłeś. Świetnie. Okej. Trzeba tam szybko skoczyć i go załatwić. Teraz pies i bierz shotguna. Hmm, jakby to ładnie rozegrać. Okej. To będzie trzeba teraz też dobrze rozegrać. Tu jeszcze jedna osoba z nich żyje, tylko nie wiem kto to. Nie, wszyscy nie żyją. Jak ładnie. Troszkę to wyszło na farcie, ale ważne, że wyszło. Yeah. Akurat ostatniego naboju się pozbyliśmy. Dobra, tu żyje jedna osoba, ale ona ma tylko pałkę baseballową. Chodź figo. Mm, mój pies się bał. Myślałem, że go wypuszczę z pokoju, będzie dalej od potencjalnych źródeł petard. To będzie mniej się bał, ale jednak chce być przy mnie, no to niech tam sobie siedzi pod stołem, mi nie przeszkadza. Dobra, ale my tu pitu pitu o moim psie, a tu mamy problem. Okej, myślę, że najpierw załatwimy go, on chyba raczej nas stąd nie zabije. Drzwi, drzwi nas powinny chronić. Nie, drzwi nas nie chronią, cholera jasna.
Yeah! Te drzwi są jedną z najskuteczniejszych broni w grze. Naprawdę, nie wiem jak po prostu może tak ogłuszać, ale dobrze. To jest tylko gra, szukamy jakiejś maski. Chociaż znalazłem jedną, to następną pewnie znajdę za kolejne osiem odcinków, coś koło tego. O, myślę, że powinienem go ogłuszyć, tego co ma broń. Rzucić bronią w tego drugiego i iść, zabić tego co ma um, tam pałkę, co stoi na górze. O, dobra, teraz ten. I na koniec ten. Je, udało się prawie, że idealnie. Okej, weźmiemy teraz to. Hmm. Przyda się jakoś zabić tego. O kurde, broń do niego nie dolatuje. Słabo. Wezmę jeszcze, spróbuję rzucić tak. Hmm, dobra, słabo, nie no, myślę, że musimy go niestety zastrzelić. Ojejku, alarm się włączył. Nie wiedziałem o tym. Wow, już myślałem, je, udało mi się nie trafić i do tego jeszcze dobić i przeżyć. Jestem taki pro. To też powiem, że prawie wyszło. Nie, powiem, że to wyszło. Nie, no ten alarm to jest jakiś skrypt, więc tak czy siak. No, aha. Widzę, że psa nie da się zabić wieloma rzeczami. Rzucając w niego też. Rozumiem, czyli psa trzeba zwyczajnie zastrzelić. Okej, widzę, że on tu jeszcze sobie żyje. Oj, przepraszam cię, biedny piesku. Okej, aha, tu są, tu są szyby, czyli powinienem się obawiać. Dobra, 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 dobra. O fuck, mam jeden nabój. Dobrze! Wow, udało się. No nie powiem, dokładnie. W tej serii bardzo często coś się udaje. To chyba dobrze. O nie, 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 nie. Co to jest, snajper? Tak mi się wydaje. Je, jak to chapter clean? O fuck, to teraz tu pewnie policja będzie wchodziła. Tak, policja tu wchodzi. O ładnie, zabili przeciwnika. Hmm, jakby to dobrze rozwiązać? Nie, na pewno nie będę mógł iść tędy. Tu mnie snajper zabije. Aha, się poddali. U. Wow, czy oni są kurwa kuloodporni? Tak, oni są kurwa kuloodporni. No, nie powiem, to będzie ciekawe.
Mm. To może być naprawdę ciekawy level. Więc jeżeli mi się nie chce, widzę, że autentycznie moje marzenia o zrobieniu tej misji przynajmniej częściowo cichu nie wyjdą. Od razu wchodzimy i robimy rozgłos. Gincie! Gin, dwa naboje, ile ich idzie? Dwóch. Okej, powinno się udać. Wow, wow, jak on nie strzelił? No, to jest po prostu niewiarygodne. Dobra. Teraz ten. To też po prostu trzeba to zrobić szybko. Tak mi się zwyczajnie wydaje. Dobra, bierzemy tą dwururkę. Nie! Wow, wow, wow. Okej. Hmm, nie powiem, to nie będzie łatwe. Nie powiem, to naprawdę nie będzie łatwe. Ale zdecydowanie to jest do zrobienia. Trzeba to zrobić po prostu jak najszybciej. Ewentualnie to też nie jest taki zły pomysł, żeby wyczekać, aż ich policja wyaresztuje. Wyczekać, aż ich policja zaaresztuje. Wtedy będzie łatwiej. Mm, ja, bez sensu powiem takie głupie błędy. Dobra, tego ogłuszymy. E, tak. Je, gin. Gin. Bez sensu powiem głupie błędy. Chyba to będzie trzeba też dobrą opcją jest, bo tego się po prostu nie da zrobić po cichu. Jakby się dało, to by było cholernie fajnie. No. Nie, nie, gdzie jest mój nóż? Gdzie jest nóż? O Boże, tu jest nóż. Może to się jednak da zrobić po cichu? Jakoś tu się zakraść? Nie. Nie da się, nie da się. Spróbuję to jeszcze troszkę... Spróbuję to jeszcze troszkę porobić po cichu. No ale z tego co widzę, to albo się nie da, albo jest naprawdę trudno.
Bardziej prawdopodobna opcja, że się nie da, po prostu tak jest zaplanowana misja. O Boże, miałem kamerę na nim daleko padłem. Ale to jest fail fest. Hmm. Ale co, taki jest urok tej gry. Raz wychodzi fajnie, raz jest ładna. Łatwa przede wszystkim. Drugi raz już jest cholernie ciężka, piekielna i daje w kość. Mhm. Nie, to autentycznie skrypt. Chociaż wystrzału zdecydowanie słychać, to też jest fakt. Mm. Okej, myślę, że po prostu... Jak on mnie zaarżnął? Naprawdę nie wiem, co tu... Znaczy, wiem, co tu trzeba zrobić, tylko mój plan jest dosyć ciężki do zrealizowania. No ale nic, będziemy próbowali. Mhm. Tak, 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 tak. Wy tam sobie dzwońcie po kogo chcecie. No. Wow, jaki to ma rozrzut. No nic, no trudno. Tutaj też raczej nikogo nie zabijemy. Mhm, chyba to, że załatwimy tak. Aha, tu zero kulek, no tu siedem. Zawsze odrobinę lepsza sytuacja. Cholera, i było tak blisko. Nie, dobra, stage clear. Wow, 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 wow. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj. Haha, o to mi chodziło. Teraz wam opowiem mój plan, bo byłem tak skupiony na grze, że może nawet nie odzywałem. Mój plan był taki, by wymordować ich jak najwięcej w przejściu, poczekać, aż oni sami się poddadzą i uciekać. I, i się udał. E, co prawda nie wiem, czy zdążyłem wam o tym powiedzieć, bo byłem tak skupiony na grze, żeby to wyszło, żebym w, jednym, w międzyczasie nie zginął. No ale jakoś wyszło. Dobrze, że nam się jeszcze udało potem względnie szybko i w miarę łatwo uciec. Ale co, jestem szczęśliwy, naprawdę jestem szczęśliwy, że mi się udało to przejść. No i tu już gra pokazała pazur, nie jest już tak łatwo. Tam pewnie była jakaś ukryta jakaś maska. Wow, wow, wow. Okej. O nie, nie masz naszego kolegi. No, się robi i dziwnie ze względu na fabułę i trudno ze względu na grę. No ale co, to by było na tyle. Żegnam się z wami i co, zapraszam do kolejnych odcinków. Hej!